Niestety spełnił się czarny scenariusz życiowy najmłodszego pisklęcia z tegorocznego wylęgu. Pisklę było najmniejsze z piątki rodzeństwa. Bociani rodzice wszystkimi siłami podjęli starania, aby w gnieździe nie zabrakło pokarmu. Jednak prawdopodobnie warunki pogodowe dołożyły swoją cegiełkę do losu młodego bociana. Ostatnie dni nie obfitowały w sprzyjającą pogodę, za dnia padał obfity deszcz, zaś w nocy temperatura nie przekraczała 8 stopni Celsjusza, co spowodowało prawdopodobnie wyziębienie młodego bociana. Niestety natura rządzi się własnymi prawami, na które człowiek nie ma wpływu. Zapraszamy do dalszej obserwacji życia tych majestatycznych ptaków.